Czego tak robisz, co?
To znaczy, o co chodzi?
O, o to chodzi, że rozumiesz, po aucie posypało się kamienie.
W którym miejscu po aucie?
W lewo wjeżdżałeś, ja za tobą jechałem tam.
Wjeżdżałeś,
Dobra, ja wjeżdżałem na parking.
Tam paliłeś.
Ej, może gdzieś mi dupa uciekła, ale to nie było specjalnie, tak?
Jak specjalnie nie było?
A było? Masz jakieś szkody?
dzwoń po policję k***a, i tyle.
Po policję? Dobra, pokażcie szkody, panowie. Dobra, dawaj, proszę bardzo, śmiało.
No.
Dobrze, że masz kamerkę, k***a.
<laughs> Z takimi tekstami to ty se możesz do syna.